Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na nowy odcinek. Dzisiejszy odcinek to będzie odcinek z serii Mierzymy, haul zakupowy, coś w ten deseń. Na początku powiem od razu, że jest tego niewiele, bo w sumie nie kupuję teraz aż tak dużo ubrań. No między innymi dlatego, że są galerie pozamykane, a jeżeli chodzi o zamawianie przez internet, to tak średnio lubię. Zamawiam, nie powiem, że nie, ale jednak wolę zobaczyć to na żywo, przymierzyć, ewentualnie dotknąć, jaki to jest materiał. Ubrania, które Wam dzisiaj pokażę, będą między innymi z Sinsaya, dwie rzeczy z Wassyla, jedna rzecz z New Yorkera oraz jedna rzecz z House'a. Chyba tak. Chyba coś takiego. No i pokażę Wam jeszcze dwa dodatki. Nie przedłużam. Zaczynamy. Dobra, związałam włosy, żeby było mi wygodniej, bo szczerze powiedziawszy, to nie lubię rozpuszczonych włosów. I zaczynam od tych dwóch dodatków. Pierwszy dodatek to jest torebka. E, ja ogólnie bardzo dawno temu kupowałam sobie torebkę i stwierdziłam, że w końcu chciałabym jakąś nową torebkę, bo wszystkie poprzednie torebki to nosiłam mamy. Um, I zamówiłam sobie tą torebkę. To jest torebka, która kosztowała czterdzieści złotych w House'ie na jakiejś przecenie. Ja już ją kupiłam z miesiąc temu nawet, albo może i lepiej nawet, na jakichś tam przecenach. I szczerze powiedziawszy, jest ona średnio wygodna i jest bardzo mało pakowna. Ja sobie ją zazwyczaj noszę tak, w taki sposób, e, przez ramię, ale jak na przykład, no wiadomo, jak tam idę do pracy czy coś, no to tylko w rękę biorę albo przewieszam sobie tutaj w taki sposób. E, torebka jest średnio wykonana, tutaj już widzę, że się pruje i tu się pruje, tu się pruje, tutaj, a zobaczcie, że mam ją naprawdę miesiąc, może trochę lepiej, przy czym nie noszę jej też cały czas z tego względu, że e, no teraz jak byłam dwa tygodnie na kwarantannie, to w ogóle nie wychodziłam. E, zresztą teraz leci trzeci tydzień i też nie wychodzę nigdzie. W związku z czym jakość tej torebki jest przetragiczna. Ona w cenie regularnej kosztowała osiemdziesiąt złotych. Tutaj już są po prostu, o, takie szewki i podejrzewam, słuchajcie, że to jest po prostu tylko i wyłącznie na jeden sezon i mm, będę musiała wrócić i przeprosić starą torebkę mojej mamy, która ma już pewnie z dziesięć, jak nie lepiej, lat. Choć w sumie za chwilę będzie sezon taki wiosenny, to będę nosić plecaczki. E, więc tak, to jest torebka, średni zakup, ogólnie nie polecam, naprawdę, nie jest pakowna, no, znaczy nie jest, no coś tam się zmieści, wiadomo, ale tak, żeby się zmieściło tyle, ile ja bym sobie życzyła, to niekoniecznie.
No i przede wszystkim kolejny minus, ma tylko jedną e, przegródkę. E, jakby była jakaś przegródka jeszcze na przykład tutaj z tyłu torebki, to by było też fajnie, a niestety tej torebki, tej, e, tego dodatkowego miejsca ta torebka nie posiada. Teraz chcę Wam właśnie pokazać, tutaj zobaczcie, jak to strasznie wychodzi. I tak ta torebka cała w taki sposób po prostu się yy, pruje. No wiecie, to jest niby czterdzieści złotych. No ale mimo wszystko jak kupujemy torebkę, to nie chcemy jej mieć na jeden sezon, a wydaje mi się, że tutaj tak samo, wszystko się po prostu pruje, a ta torebka nie jest wiele użytkowana. Okej, kolejną rzeczą są okulary z AliExpress. Słuchajcie, ja jestem wielką fanką okularów z AliExpress i zawsze na zbliżający się sezon wiosenno-letni zamawiam sobie jakieś właśnie okulary, a najczęściej zamawiam sobie trzy cztery pary. A teraz, no jakoś teraz w ostatnim, ostatnim czasie nie widziałam nic fajnego na Ali, już w sensie jakieś takie okulary, które by mi wpadły w oko. Poza tym trochę podrożało, jeżeli mam być szczera. Zazwyczaj kupowałam okulary tak w granicach siedem osiem złotych. Te, te też kosztowały coś koło tego, ja nie powiem, że były one dużo droższe. Są to takie w kształcie kociego oka. Ja nie wiem, w sumie szczerze powiedziawszy nie patrzyłam, czy one w ogóle mi pasują, czy mi nie pasują. Zaraz zobaczę. No. Hmm, chyba tak średnio mi pasują, ale ogólnie chodziło mi o to, słuchajcie, żeby nie miały tych nosków, bo często i gęsto po prostu jak kupowałam właśnie okulary, bo mi się na przykład podobają awiatorki, są świetne i bardzo je lubię. Tylko najgorsze jest to, że na przykład czegoś takiego nie zrobisz w awiatorach, ponieważ mają te noski i potem zaraz wszystkie włosy mi wychodzą i latają po całej twarzy i w ogóle. A w takich okularach, które nie mają nosków, mają plastikowe em, wszystko i, i, i co? I nic. No i są spoko, no bo po prostu weźmiesz tak i ściągniesz sobie tak i nie ma problemu. O, i proszę bardzo, tak wyglądają z bliska. Wykonanie, słuchajcie, nie jest naprawdę złe. Myślę, że są całkiem dobrze wykonane. No taka po prostu chińszczyzna, ale yy, no, za taką cenę tam osiem czy siedem złotych, ja nie pamiętam dokładnie, ile za nie zapłaciłam, ale nie więcej niż osiem złotych. No to jest spoko, tak? Na bazarku czy jakimś innym sklepie trzeba za takie same okulary dać dwadzieścia, trzydzieści, a nawet i więcej yy, kasiorki.
Nie wiem, czy mi pasują, czy mi nie pasują. Nieważne, to są okulary do auta.
E, mam teraz koszulkę na sobie z Tomem i Jerrym. Jerry, Tom i Jerry. E, no słuchajcie, Roczniki dziewięćdziesiąte, nawet trochę wcześniejsze, trochę późniejsze, doskonale e, znają bajkę Tom i Jerry. E, to była jedna z moich ulubionych bajek. E, bardzo chętnie bym sobie <laughs> obejrzała, ale niestety pewnie już ich nie ma. E, to jest koszulka z Sinsaya i ona kosztowała trzydzieści złotych. Ja mam ją w rozmiarze S i ona jest trochę długa. Wykonanie też nie jest jakieś rewelacyjne, no ale za trzy dychy to nie jest jeszcze tragedia. Tym bardziej, że koszulki takie kreskówkowe są bardzo drogie. E, stwierdziłam, że ta koszulka jest w ogóle dosyć długa, więc ona będzie dobra do jakichś leginsów, do e, ewentualnie jakichś dłuższych spodenek. Mm, taka wiecie, sportowa, fajna. Ma bardzo przyjemny materiał, muszę przyznać, że to jest taka fajna bawełna. E, ten... E, jak się nazywa? Nadruk, to jest chyba sitodruk czy coś takiego. No to to jest takie tam średnio przyjemne, ale ogólnie koszulka jest przefajna, będę miała e, w czym po prostu chodzić na moje spacery wiosną, jak będzie ciepło, albo po prostu na rower. Dobra, to była koszulka z Sinsaya i jeszcze ostatnia rzecz też z Sinsaya to e, dresy. Wzięłam sobie dresy właśnie tak z myślą o tym, żeby chodzić e, na te moje spacery, które sobie wymyśliłam teraz po tym covidzie, żeby dotlenić y, y, organizm. I wzięłam sobie takie jasno-szare, bo tylko takie w sumie były, bo chciałam właśnie w kolorze y, fioletowym albo żółtym, ale niestety nie było już żadnych rozmiarów, więc wzięłam sobie te szare. I słuchajcie, wzięłam sobie M-ki z myślą na, o tym, że po prostu czasami kupuję w Sinsayu i te rozmiary w Sinsayu zazwyczaj są takie dziwne, że ja czasami mam X S, a czasami mam M. Więc mówię, dobra, skoro są to dresy, to wezmę M-ki. I tak widzę, wiecie, no ja ogólnie teraz trochę przytyłam, ale e, tak się zastanawiam, czy one nie będą dla mnie może za duże, chyba że takie po prostu luźniejsze. E, znaczy na pewno je zostawię, no bo nie będę ich odsyłać, bo one nie były drogie, one kosztowały też trzydzieści złotych, więc e, też jest cena spoko. Jaki jest minus tych spodni na pewno, to to, że są mega cienkie i prześwitują, więc tutaj e, konieczna będzie bielizna, e, najlepiej cielista, w kolorze cielistym. Także zobaczymy. Co mi się podoba, mają długie nogawki, więc spoko. Więc przymierzam teraz te dresiwa.
No i tak jak myślałam, są trochę przyduże.
Tutaj dosyć mocno mi ta gumka odstaje. No i tutaj się po prostu robią takie dziwne rzeczy. No ale słuchajcie, myślę, że e, tutaj wokół domu, w domu to będą one całkiem w porządku. E, nie wiem, czy mi prześwitują majtki. Mam w tym momencie ubrane akurat siwe.
Więc, ale ciemniejsze siwe niż ten dres. Y, ogólnie jest bardzo przyjemny, jest taki, y, dosyć miły ten materiał. Wiadomo, że to, e, po dwóch, trzech praniach już będzie takie tam sobie. No ale głównie chodziło mi po prostu o to, żeby mieć jakieś takie luźniejsze dresy do chodzenia. No ale mówię, y, czuję, że są trochę jednak za duże i mogłyby być ten rozmiar mniejsze. No ale to nic. Może jak otworzą galerię, to po prostu pojadę i sobie jakieś, y, dresiwo takie tanie, bo nie, nie widzę sensu kupowania drogich, y, dresów. Do tej koszulki to tak może nie pasuje zbytnio. Y, do tej koszulki, oj. Do tych, y, te spodnie do tej koszulki może nie pasują zbytnio, chyba że wsadzę sobie w środek. Ale to nie będzie widać Jerego. No nie? No, chyba żebym wyjęła, ale to i tak widać tylko, y, tego, Toma. No, tak. No, dresy jak dresy, nie? Spoko. Trochę za luźne, ale tam. Do biegania wokół domu, w domu. Okej. Dobra, kolejna taka kreskówkowa, y, koszulka, która też mi się bardzo spodobała. W ogóle mi się bardzo podobają teraz te koszulki kreskówkowe. One są po prostu przegenialne. Widziałam świetną z Flintstonem, świetną z Kaczorem Donaldem, czyli z tymi bajkami, które są po prostu i ze Scooby-Doo, e, które po prostu ja na nich tak naprawdę się wychowywałam, je oglądałam i uwielbiałam te bajki. No ale cena tych koszulek zazwyczaj jest dosyć wysoka i wiecie, z drugiej strony ja też nie za bardzo mam gdzie nosić takie koszulki, no bo do pracy, do urzędu nie założę raczej takiej koszulki, nie? Także wiecie, średniawka. No ale no może to, to może założę sobie kiedyś tak dla, dla fanu po prostu. E, to jest koszulka, którą kupiłam w New Yorkerze z myszką Mickey i myszką Mini. E, Look at my back, czyli tutaj z tyłu ma po prostu tył auta. No tak mi się spodobała koszulka, a to, że w ogóle jest biała, to już w ogóle skradło moje serce, bo ja najbardziej lubię białe koszulki. I ona, słuchajcie, była przeceniona. I ja w ogóle tutaj, e, wiecie, tutaj była cena jedna przyklejona i odkleiłam tą cenę. I słuchajcie, cena pierwotna tej koszulki to było czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Na to była naklejona cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Także widzicie, jak nas tutaj jadą. E, tu było kilkanaście różnych innych cen, ale ja ją kupiłam za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Dlatego też nie kupuję drogich t-shirtów. No i teraz sobie wzięłam właśnie ten t-shirt z New Yorkera. To jest rozmiar X S, bo w sumie nie było innego. No to dobra, przymierzam, może do tych spodni będzie ten bardziej pasować. Okej, mam ten t-shirt, fajny jest ten t-shirt, bardzo mi się podoba. Tylko teraz właśnie widzę, że tutaj pełno nitek wystaje z niego, więc będę musiała poobcinać. Eee, tutaj ja ogólnie, no teraz, no, no niestety, no przytyłam, po prostu przytyłam, no i e, widzę po prostu na przykład tutaj w, e, w bicepsach, w ramionach, że jest po prostu mi ciaśniej. E, do tego tutaj mogło być S, a tutaj jest ok, w porządku. Także tak wygląda ta koszulka z przodu i z tyłu. No i tą koszulkę mogę sobie bez problemu wsadzić na przykład w te spodzienki. O! I strój po prostu na spacer gotowy. Tadam! No i taki jest oto tył. No i dobra, tak z bliska Wam pokażę też, jak ta koszulka wygląda. O! Ciach. Fajna, naprawdę jest fajna. Tutaj macie tył. Naprawdę spoko. Słuchajcie, ja bardzo serdecznie polecam Wam New Yorkera, bo tam można znaleźć fajne rzeczy. Jakość jest tam średnia, ale na sezon okej. No dobra, idziemy, słuchajcie, dalej. W takim razie przechodzimy do sklepu o nazwie Wassy. Słuchajcie, ja sklep Wassy znam już od bardzo dawna i ogólnie lubię ich produkty, przy czym ich produkty są takiej no, średniej jakości, ale są naprawdę fajne. Mają takie fajne perełki w dosyć przystępnych cenach. I ja właśnie sobie zawsze zamawiam z Wassyla białe bluzki. Jak już mówiłam wcześniej, ja białe bluzki najbardziej lubię, ponieważ zawsze do wszystkiego po prostu mi pasują. A jeżeli chodzi o kolor czarny, no to ja akurat koloru czarnego nie za bardzo e, lubię. Dobra, mam taką białą bluzeczkę, słuchajcie, jest w mm, rozciągliwy materiał, w paseczki, prążkowana i z tyłu ma po prostu taki oto fajny dekolt. Nie ma go z przodu, tylko ma go z tyłu. Także zaraz już przymierzamy. Ok, ta bluzka tak się prezentuje. To jest bluzka, słuchajcie, dopasowana, obcisła i ona tutaj e, podkreśla fajnie jakby e, nasze kształty. Zobaczcie, że mam stanik w kropki, <laughs> ale już mi się nie chciało przebierać. Więc tak, i to słuchajcie, ta bluzka jest taka niby zwyczajna, ale słuchajcie, odwracamy się i mamy fajnie wyeksponowane plecy. Także spoko. I co mi się podoba bardzo w tej bluzce, to to, że nie widać po prostu stanika. Tutaj, w tym miejscu, bo zazwyczaj te, te dekolty z tyłu są takie dłuższe, że tu potem widać stanik i to takie jest, wiecie, średnio estetyczne. A tak ta bluzka po prostu jest idealna. Tutaj, mm, no trochę, tu może musiałabym tutaj naciągnąć. O, ach, o. Tutaj jest bardzo grzeczna, elegancka, ułożona, ale odwracamy się i mamy po prostu fantastyczny dekolt. Bardzo mi się podoba ta bluzka, bardzo mi się spodobała ta bluzka na stronie i miałam dylemat, czy zamówić białą, czy jakiś inny kolor i tak dalej. Ale stwierdziłam, że najczęściej i tak noszę białe koszulki i bluzki, więc mówię, okej, biorę białą. Spoko. Ta bluzka kosztowała coś około czterdzieści złotych chyba, albo czterdzieści pięć, nie pamiętam. Podlinkuję Wam ją na dole, jeżeli jeszcze będzie. Naprawdę jest w porządku. Jest on, to jest rozmiar X S na S. Te rozmiary w tym w Wassylu też są takie tam średniawka. No ale okej, dobra. Teraz słuchajcie, biorę drugą rzecz z Wassyla. I są to takie leginsy a la skórkowe. I tutaj z tymi leginsami mam taką relację średniawkę, bo ten rozmiar jest taki dziwny. Bo to jest też rozmiar X S na S. Wzięłam taki rozmiar, a jakbym wzięła może M na L, to byłoby dla mnie jednak za duże. No dobra, w każdym razie no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. No miałam je raz już ubrane, e, miałam je ubrane do e, szpilek, więc nie wyglądały one tak źle. O Jezu, to takie są brudne. Więc musicie mi wybaczyć, że ja przymierzę do skarpetek. No i te spodnie tak się prezentują. Takie one to są takie w sumie leginsy, one są w, w gumkę i one dla mnie są po prostu w tym miejscu lekko przyciasne. One tak jakoś, nie wiem, mam wrażenie, że po prostu dziwnie się układają, przez co, nie wiem, nie wiem, po prostu to jest relacja taka, nie wiem, co o tym myśleć tak naprawdę, bo y, one są fajne, one mi się podobają, ale tak jakoś tak się dziwnie marszczą, dziwnie się układają. Wiecie, być może to jest tylko naprawdę zarezerwowane dla mega szczupłych osób, które po prostu są chude bardzo, bo dla mnie tutaj one są lekko przyciasne, tu są lekko przyciasne i mają to, to jest dziwne, że tu, e, tu z tej strony jest wyższy pas jakby, a tu jest niższy, przez co jak się schylam, czy coś robię, to one mi się automatycznie obniżają tutaj z tyłu. Także one są po prostu według mnie źle uszyte. E, też one kosztowały też coś koło czterdzieści, może czterdzieści parę czy pięćdziesiąt złotych, więc też nie jest to jakoś super dużo, no ale mimo wszystko oczekiwałam więcej od tych spodni. E, jasne, będę je nosić, ale nie wiem, czy często po prostu. E, miałam je ostatnio ubrane, tak już mówi, jak już mówiłam wcześniej, ze szpilkami, nie było źle, ale nie było też rewelacji. Takie po prostu, jak nie mam co ubrać, to ubiorę to po prostu. O, w taki sposób.
No i chcę wam się Wam pokazać, jak one tutaj odstają, bo one powinny najlepiej jakby były takie, albo po prostu jakoś tak fajnie się rozchodziły, a tak one się tak kończą nie wiadomo jak. Także to też jest lekko słabe, nie? O. One są takie...
No o, tak się marszczą, po prostu jakbym miała po, jakieś fałdy tłuszczu. Także jestem średnio zadowolona akurat z tych e, spodni. Leginsów w sumie bardziej.
Okej, i zostały nam dwie rzeczy i będą to spodnie właśnie. Ostatnio też właśnie, właśnie e, poszukiwałam jakichś spodni, które po prostu byłyby w miarę okej, ale no ja po prostu przez to, że no nie mogę tego przeżyć, że jak ja mogłam tyle przytyć, że wszystkie moje spodnie są e, dla mnie za ciasne. No i druga sprawa, że większość moich spodni po prostu już e, są poprzecierane i widać, że ich żywot dobiega końca. Dlatego też kupiłam sobie e, ostatnio, jak byliśmy właśnie w Gdańsku, y, spodnie z Pull and Bear. Pierwszy raz mam spodnie z Pull and Bear. E, to jest rozmiar trzydzieści osiem Skinny High Waist. E, no ja tylko i wyłącznie wysoki stan noszę. E, innych spodni nie poważam tak naprawdę. Mm, znaczy nie poważam. Niezbyt lubię. Na przykład między innymi te spodnie właśnie są takie średnie. No i dobra, przymierzam je. Dobra, spodnie mam założone, słuchajcie. No i teraz tak, jak te spodnie wyglądają? One e, na mojej sylwetce wyglądają nie tak źle. E, no niestety moja pupa trochę, bo nie ćwiczę, więc automatycznie klap. Więc niestety nie ma co tutaj podnieść, nie ma co podkreślić za bardzo, bo po prostu mówię, moja robi się płaska, niestety. Jeżeli nie zacznę ćwiczyć, to będzie jeszcze bardziej płaska, no ale dobra. Jeżeli chodzi tutaj w pasie, no to one są dla mnie dobre, lekko mi odstają, to tak lekko naprawdę. Materiał jest przyjemny, one są rozciągliwe i tak dalej. Przy czym myślę, że te spodnie nie wytrzymają jakoś mega długo. Ale też nie były drogie, bo one kosztowały sześćdziesiąt złotych, więc spoko. Kolor mi się podoba, jest fajny, także no zobaczymy, jak, jak będą po prostu się użytkowały yy, później. Jeszcze nie miałam ich na sobie, no zresztą widać. Nie miałam gdzie, bo jak wróciliśmy z Gdańska, tak automatycznie byliśmy na kwarantannie, więc wiecie, no lipa, nie? Tu wam pokażę z bliska jeszcze, jak te spodnie są y, uszyte. One nie są źle uszyte, naprawdę. One są całkiem spoko. Jeżeli chodzi o cenę sześćdziesiąt złotych, to jest ok. No to nie jest taki prawdziwy jeans, bo to jest taki jeans rozciągliwy. Jaki to jest w ogóle materiał? Jest tutaj napisane siedemdziesiąt trzy procent bawełny, dwadzieścia pięć procent poliester i dwa procent elastan. Taki jest skład tych y, spodni. Także spoko. O, i wiecie co? Ja na przykład najbardziej lubię taki look. Biała bluzka, koszulka, spodnie, do tego fila albo jakieś inne adidasy i albo baleriny, coś takiego. I jest. No i dobra, moi drodzy, słuchajcie, na koniec zostawiłam sobie ogrodniczki, które, na które polowałam niesamowicie e, długo.
Mianowicie jakieś kilka lat i to są ogrodniczki, ogrodniczki, które kupiłam w House'ie. Tak, na pewno w House'ie? W House'ie, tak. To są ogrodniczki, które były na przecenie. One teraz też są, tylko one są teraz chyba w normalnej cenie. Bo ja je kupiłam za pięćdziesiąt złotych czy czterdzieści? pięćdziesiąt chyba. Nie pamiętam, bo ja je kupowałam dosyć dawno temu, bo wszystkie te ubrania kupowałam, wiecie, w jakichś tam odstępach czasu. Oprócz tych spodni i zamówienia z Sinsaya, bo spodnie kupowałam w Gdańsku, czyli e, ponad dwa tygodnie temu, a Sinsay przyszedł wczoraj? Wczoraj. Wczoraj przyszedł Sinsay. No i słuchajcie, postanowiłam sobie wziąć te spodnie z House'a, te, te ogrodniczki. To jest taki rodzaj spodni, który poszerza i rzeczywiście może się wygląda w nich mniej korzystnie, ale zawsze to było moje marzenie. Poza tym mają taki fajny materiał, taki miękki jeans, ale jednak bardziej przypomina to jeans niż ten jeans, który mam z Pull and Bear. No dobra, nie przedłużam już, lecimy z ogrodniczkami. Okej, mam już na sobie ogrodniczki. Te ogrodniczki, słuchajcie, nie wiem czy to widać, ale one mają krótszą nogawkę ogólnie i one, ja mam wrażenie, że one powiększają w tym e, rejonie tutaj i, i powiększają pupę, i powiększają tutaj biodra i w ogóle, ale powiem Wam szczerze, że one są przewygodne, naprawdę, są bardzo fajne e, i szczerze powiedziawszy, za taką cenę to w ogóle jestem przeszczęśliwa i zadowolona, że mam te ogrodniczki. Na wiosnę, słuchajcie, do adidasków, do jakichś nawet sandałków, czy do czegokolwiek będą wyglądały spoko, wiecie, koszulka jakaś i można śmigać, nie? Okej. Okej, to już by było na tyle, jeżeli chodzi o moje mierzymy. Zakupy są w sumie z dwóch miesięcy tak naprawdę i wiecie, ja naprawdę rzadko kupuję ubrania yy, teraz. Teraz, podkreślam, teraz naprawdę rzadko kupuję ubrania, a jak już kupuję, to kupuję raczej takie ubrania, które są w jakichś przystępnych i normalnych cenach. Okej. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do lajkowania, do komentowania oraz do subskrypcji kanału i oczywiście zapraszam na mojego Instagrama. Na razie.